Święty Jan Maria Vianney, proboszcz z Ars. Znany był jako niezwykły spowiednik, do którego przybywały tłumy wiernych z całej Europy. W jego konfesjonale dokonywały się prawdziwe cuda. Nie tylko nawrócenia, ale też objawienia i słowa, które wielu uważało za prorocze. Jedną z najbardziej poruszających historii była przepowiednia związana z pewną kobietą, która przeżywała ogromny dramat. Jej mąż popełnił samobójstwo, a ona przez długi czas nie potrafiła się z tym pogodzić. Była dręczona myślą, że jej ukochany zginął w grzechu i że nie ma już dla niego nadziei. Z ciężkim sercem udała się więc do Ars, by spotkać się z księdzem Vianneyem i prosić o modlitwę. Kiedy nadeszła jej kolej do spowiedzi, jeszcze zanim zdążyła otworzyć usta, święty spojrzał na nią łagodnie i powiedział słowa, które wstrząsnęły nią do głębi. Proszę się nie lękać. Pani mąż został ocalony. Między mostem a wodą zdążył zwrócić się do Boga. Otrzymał jego miłosierdzie. Kobieta zamarła. Wiedziała, że tylko ona znała szczegóły tragicznej śmierci męża. To, że kapłan bez słów opisał jej ból i podał odpowiedź, której szukała, było dla niej znakiem, że Bóg objawił mu prawdę. Te słowa dały jej wewnętrzny pokój i nadzieję, że nawet w ostatnich chwilach życia człowiek może otworzyć się na Boże miłosierdzie. Nie była to jedyna taka sytuacja. Wielu penitentów opowiadało, że Jan Vianney znał ich grzechy i najskrytsze myśli, jeszcze zanim je wypowiedzieli. Zdarzało się, że ostrzegał ludzi przed konsekwencjami złych wyborów, a potem jego słowa dokładnie się wypełniały. W oczach wiernych nie był więc tylko zwykłym księdzem, lecz prorokiem, przez którego przemawiał sam Bóg. Dzięki tym niezwykłym wydarzeniom Ars, mała, nieznana wcześniej wioska, stała się miejscem pielgrzymek, a Jan Vianney już za życia został uznany za świętego kapłana, który potrafił widzieć więcej niż inni. Jego przepowiednie i proroctwa do dziś przypominają, że miłosierdzie Boże może dosięgnąć człowieka nawet w ostatnim momencie życia. To tylko jedna z niezwykłych historii związanych ze świętym Janem Vianneyem, które do dziś budzą podziw i wiarę w działanie Bożej łaski. A wy? Słyszeliście wcześniej o tej przepowiedni proboszcza z Ars? Jeśli chcielibyście poznać więcej cudów i niezwykłych wydarzeń z życia świętych, koniecznie zostańcie z nami. Kliknijcie przycisk subskrybuj i włączcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z nowymi historiami pełnymi wiary i inspiracji.